Okej. <clears throat> Witam wszystkich znowu. Tym razem jestem po bieganiu. I co można zrobić po bieganiu w domu, kiedy już dojdziemy do siebie, żeby nie bolało tak bardzo, żebyśmy nie mieli tak zwanych zakwasów. Dobrze jest rozgrzać się jeszcze troszeczkę, porozciągać delikatnie. Ja zrobię to razem z ciężarkami dwukilogramowymi, ponieważ łatwiej będzie mi się dokręcić w różne strony. Możemy zacząć od wymachów w prawo i w lewo. Staramy się to robić w poziomie. Jak najdalej sięgać, patrzeć na drugą stronę. Okej, dobra, wystarczy. Mnie troszeczkę chrupało. Pozwólcie, że zdejmę czapkę. Jezu, wyglądam tragicznie, nie szkodzi. Dobra, można teraz porobić w jedną, w drugą stronę, delikatnie. O, na przykład w ten sposób. Możemy zejść do poziomu albo razem, na przykład w ten sposób. Możemy tak. Możemy się jeszcze troszeczkę dogiąć, żeby bolało bardzo. Boli bardzo tutaj. O, na przykład w ten sposób. Pamiętajmy o tym, żeby oddychać. Można też zrobić jakieś skłony. I tak naprawdę jestem już zmęczony. Można to zrobić w ten sposób. O, na przykład w drugą stronę. O, w ten sposób. W ten sposób. No i tak naprawdę to tyle z takich bardzo szybkich, krótkich rzeczy domowych. I pójść do wanny z dużą ilością ciepłej wody. Wtedy na pewno się wszystkim spodoba.